Drodzy kibice, jutro sobota. Czas najwyższy użyć mojego laptopa. Pokażę Wam, jak szybko i łatwo kupić bilet na mecz Cracovii, nie wychodząc ze swojego własnego domu. Wchodzimy na stronę biletycracovia.pl i logujemy się na swoje konto. Wybieramy mecz, następnie swoje miejsce na stadionie. Przechodzimy do koszyka i wybieramy bilet i płacimy. Odkąd dowiedziałem się, że z przelewem nie trzeba chodzić na pocztę, wybieram Blika lub inną metodę płatności. Pobieram bilet, drukuję go i robota na dzisiaj skończona. Fajrancik. Zapraszam wszystkich na mecz na stadion.